Akcelerator INLINE służy do radioterapii śródoperacyjnej, działając wiązką elektronów. Dzięki połączeniu zabiegów operacji onkologicznej z radioterapią możliwe jest skrócenie leczenia o kilka tygodni. INLINE jest urządzeniem w pełni mobilnym. Głowica terapeutyczna jest zainstalowana na ruchomym ramieniu robota, co umożliwi swobodny wybór kierunku napromieniowania. Struktura przyspieszająca wytwarza wiązki elektronów w zakresie energii od czterech do dwunastu megaelektronowoltów w zależności od potrzeb. Urządzenie zaprojektowane jest do użytkowania w warunkach sali operacyjnej. W trakcie operacji robot będzie podjeżdżał do pacjenta i napromieniał tkanki wokół wyciętego nowotworu. Sterowanie urządzeniem jest w pełni automatyczne i łatwe w obsłudze. INLINE P N pięćdziesiąt jest nowoczesnym urządzeniem do brachyterapii raka piersi w metodzie zachowawczej. Na igłopodobnej anodzie kreowane jest niskoenergetyczne promieniowanie rentgenowskie. Anoda umieszczona jest w miejscu wyciętego guza nowotworowego. Dzięki płytkiemu wnikaniu promieniowania w tkankę INLINE P N pięćdziesiąt precyzyjnie likwiduje ewentualne ogniska nowotworowe, które mogły powstać wokół wyciętego guza. Napromieniowanie może sprowadzać się do jednej sesji trwającej od dziesięciu do trzydziestu minut. Urządzenie składa się z manipulatora pozycjonującego źródło rentgenowskie, komputera sterującego radioterapią oraz komory testującej źródło tuż przed zabiegiem. Rosnąca liczba przypadków chorób nowotworowych to jedno z największych wyzwań cywilizacyjnych na całym świecie. Akcelerator Coline został zaprojektowany, by podjąć to wyzwanie. Przeznaczony jest do napromieniania guzów nowotworowych z wykorzystaniem nowoczesnych i bezpiecznych dla pacjenta technik. Będzie miał zastosowanie w leczeniu większości typów raka. Coline sześć integruje techniki monitorowania położenia guza nowotworowego, obrazowania i leczenia w jednym prostym i przystępnym rozwiązaniu. Wyposażony w intuicyjny system sterowania, akcelerator pozwala na łatwą realizację nowoczesnych technik leczenia. Opracowane w Narodowym Centrum Badań Jądrowych rozwiązanie pomoże onkologom całego świata w skutecznej walce z rakiem.